Cześć! Dzięki, że zostaliście do końca filmu. Jak pisałem na początku, będzie informacja o konkursie na końcu. A więc konkurs. W konkursie będzie do wygrania nóż waszego projektu z tej oto dziwerowanej kostki. Zostało mi materiału. Kostka ma około 120 warstw i z niej mogę zrobić nóż, ale że nie mam pomysłu, to zrobię nóż po prostu z waszego projektu. Czyli osoba, która wygra, dogaduje się ze mną, jaki nóż chce i ja ten nóż dla niej wykonuję po prostu jako nagrodę. Według jej projektu, według jej planu. No nie wyjdzie z tego maczeta typu full tang, ale wyjdzie całkiem fajny nożyk, także nożyk będzie do wygrania. Jedynymi warunkami konkursu są udostępnienie filmu na swojej tablicy, Polubienie strony VikingArt i napisanie komentarza na stronie VikingArt pod filmem. Chodzi o to, że wtedy zweryfikuję, kto film, że tak powiem, oglądał do końca i w te osoby, że tak powiem, zostaną dopiero wybrane. Jeżeli napiszecie komentarz pod filmem, ale u kolegi gdzieś tam, to ja tego nie będę widział, dlatego jedyną weryfikacją, jaką mogę zrobić, to jakby jeżeli będzie komentarz pod filmem na stronie głównej. I to jest jedyny warunek. Nic nie trzeba płacić, nic nie trzeba kombinować. Osoba, która wygra, dostaje ode mnie tak jakby mój jeden dzień pracy na zrobienie tego noża i ja ten nóż zrobię według jego projektu. To wszystko. Na mój koszt, na moje koszty wysyłki. Także zachęcam, bo warto. Nóż z dziweru jednak no, jest dość nietypową rzeczą, a 120 warstw, efekt będzie ładny, będzie ładnie wyglądać, mogę go wypolerować, zrobić go w ładnej oprawie. Mam nawet pomysł na nóż, który będzie się świecił w ciemności, ale to może kiedyś przy okazji. Także zachęcam serdecznie do udziału w konkursie. Konkurs trwa od dzisiaj, dzisiaj jest 12, załóżmy do końca miesiąca, do 31. Po 31 myślę, że na początku września wyłonimy osobę, która ten nóż, że tak powiem, wygra, a raczej projekt noża, który tam sobie zrobi. Także zachęcam jeszcze raz do konkursu. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że film się podobał. Mam nadzieję, że dalej będziecie wspierać pracownię. No i co? No to do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.